Witamy na konferencji prasowej przed meczem Motor Lublin Górnik Polkowice, który już 29 maja odbędzie się na arenie Lublin i z tej okazji spotykamy się na przedmeczowej konferencji prasowej z udziałem trenera żółto-biało-niebieskich, pana Marka Saganowskiego. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mamy pytania dzisiaj zdalne. Józef Kufel z Radia Lublin pyta o to, czy w zespole Motoru nadal jest wiara, że udział w barażach jest jeszcze możliwy?
Zawsze jest wiara, zawsze jest, dopóty, dopóki jest matematyczne rozwiązanie. Wierzymy w to, aczkolwiek wiadomo, że po meczu we Wronkach zakończonym remisem gdzieś to troszeczkę się skruszyła ta wiara, jeśli tak można powiedzieć. Ale zespół wierzy dalej. Przede wszystkim jest następny mecz, gramy u siebie. Chcemy znowu się zaprezentować godnie, bo gramy przede wszystkim dla kibiców, dla siebie i zawsze jako sportowcy nie wyobrażam sobie, żebyśmy czegoś odpuszczali.
I kolejne pytanie od tego samego redaktora, które brzmi: czy dla sobotniej rywalizacji może mieć znaczenie fakt, że rywal zapewnił już sobie awans do wyższej klasy rozgrywkowej?
Ja bym się nie patrzył na rywala. To, co powiedziałem w tej pierwszej odpowiedzi, gramy u siebie, przychodzą nasi kibice i chcielibyśmy zagrać dobre spotkanie, wygrać ten mecz, będziemy grali o całą stawkę, choćby właśnie z tego powodu, że chcemy do końca jak najwięcej meczy wygrać, jak najlepiej się zaprezentować. Są zawodnicy, którzy też chcą pokazać się z jak najlepszej strony, bo wiadomo, niektórym się kończą kontrakty, my się jeszcze przyglądamy, patrzymy, co będzie w następnym sezonie. Tak więc każdy tutaj wie, o co gra.
Mimo wszystko dziennikarze chcą się dowiedzieć czegoś więcej na temat przeciwnika i Bartosz Litwin z Kuriera Lubelskiego pyta, jak można scharakteryzować drużynę Górnika Polkowice?
No jest to <clears throat> zespół grający w systemie 4-4-2. Zespół, który zdobył najwięcej bramek w drugiej lidze, grający ofensywnie, grający wyrafinowany futbol, dobrze poruszający się w swojej strukturze. Myślę, że to jest jeden z tych przeciwników, który tutaj no, zdecydowanie zasługuje na ten awans. No i wywalczyli sobie to poprzez właśnie swoją konsekwentną grę. Tak więc no, trzeba wiedzieć o tym, że to jest bardzo mocny przeciwnik.
I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.